Let's do this! Gdzie to jest napisane? No, jaka to jest firma? Witajcie na kanale Sebastian Rysuje i co? I wracam do Was. Wracam do Was powolutku. Jeszcze nie wiem, bo taka mała informacja na początku, jeszcze nie wiem, kiedy będą te filmy dodawane, czy raz w miesiącu, czy jak, ale o tym będę Was informował na bieżąco, więc musicie mnie koniecznie obserwować na Instagramie. Gdzieś na dole powinno Wam się pojawić właśnie moja nazwa i koniecznie zasubskrybować tutaj, bo tu w karcie społeczność też informuję. A, jak płynnie przeszedłem do tego, abyście obserwowali mnie na Instagramie. To się nazywa youtuberstwo. A dziś przychodzę do Was z takim małym zestawem kredek 12 kolorów Pablo od Caran d'ache. Od firmy Caran d'ache to jest, jaka to jest firma?
5 hours later.
Szwajcarska? Chyba szwajcarska, tak mi się wydaje.
3 days later.
Gdzie to jest napisane?
Many months later.
Szwajcaria. Tak mi się... Gdzie to jest napisane? Wydaje mi się, że Szwajcaria. <laughs> I powiem też dzisiaj, słuchajcie, Wam troszeczkę o tym bloku od firmy Talens. Jest to taki blok z takimi kolorowymi kartkami, można powiedzieć, kolorowymi. Odcienie granatu, błękitu, szarości i takiego ecru. Także też dzisiaj będzie o tym właśnie bloku. Mamy dwa produkty w sumie, no. Mamy dwa produkty w jednym odcinku, więc świetnie. Oczywiście produkty podarował mi sklep plastyczny.pl, link będziecie mieli w opisie, na co Was serdecznie zapraszam, abyście też tam klikali. I jeżeli chcecie kupić właśnie taki blok albo takie kredeczki, to zapraszam właśnie tam do linku. A ja już nie przedłużam, zaczynamy najpierw opis produktu, a później speed drawing. Także ready, steady, go i let's do this. Producent zapakował nam kredki w małą i solidną metalową kasetę, otwieraną na prawą stronę z mocnymi zawiasami. Na froncie widzimy nazwę firmy, numer z ilością sztuk w zestawie, a u góry zdjęcie przedstawiające wygląd i kolorystykę kredek. Srebrna kaseta z tym czerwonym nadrukiem wygląda naprawdę zacnie. Wewnątrz opakowania mamy poukładane kredki od kolorów cieplejszych po chłodniejsze. Mówię tutaj o stronie lewa-prawa. Każda kredka ma kształt heksagonalny, jest cała pokryta kolorem, więc ze znalezieniem odpowiedniej barwy problemu nie będziemy mieli. Końcówka kredki jest opleciona złotą obwódką, wygląda to tak trochę jak w polichromosach, ale podoba mi się. To takie trochę prestiżowe, no nie?
Złote są również napisy na kredkach, które mówią nam nie tylko o tym, kto jest producentem, ale także informują nas o numeracji i nazwie koloru, a także o ich światłoodporności. To ostatnie jest oznaczone gwiazdkami. Caran d'ache Pablo to kredki z rodzaju twardego. Są wykonane z drewna cedrowego, posiadają niełamliwy rysik, więc zatemperować możemy je na ostry szpic bezproblemowo. Dodatkową ciekawostką jest fakt, że te kredki są, słuchajcie, odporne na wodę, ale jazda, nie? Do dzisiejszej pracy użyłem papieru z bloku Toned Color Mix od firmy Talens. Jest to blok A4 o gramaturze 180 gramów na metr kwadratowy. Zawiera barwiony papier i znajdziemy tutaj odcienie granatu, błękitu, szarości oraz taki delikatny ecru. Wykonany jest z 15% bawełny, 15% bawełny i 20% makulatury. Jego kartki są lekko fakturowane, świetnie współgra z kredkami, ale jeśli chcecie na przykład użyć go do pasteli, węgla, tuszu czy farb akrylowych czy tam gwaszy, to też się jak najbardziej sprawdzi. Starczy Wam naprawdę na długi czas, ponieważ posiada aż 50 arkuszy. Czasami, jak wiecie albo nie wiecie, posiadam takie dni, kiedy chcę coś narysować, ale kompletnie brak mi pomysłu. Szukam wtedy w necie jakiegoś zdjęcia do przerysowania, ale nic mi nie pasuje. Wtedy wyłączam komputer i rozglądam się po prostu po mieszkaniu w celu wyszukania ciekawego przedmiotu do narysowania. Układam gdzieś taki przedmiot, pstrykam zdjęcie i gotowe. Później wystarczy to tylko przenieść na papier. Inspiracja, jak widzicie, jest wszędzie. Moje zdjęcie referencyjne powinniście właśnie zobaczyć na ekranie. Ale już się nie rozgaduję, tylko przechodzę do kredek, bo to one dzisiaj są na pierwszym planie. Zacznę może od plusów. Sześciokątny kształt kredek jest naprawdę spoko, bo dzięki temu kredki nam nie sturlają się z biurka, a i wygodnie się je trzyma w dłoni. Pablosy, że takie pozwolę sobie nazwać, to tak jak mówiłem wcześniej, twarde kredki, ale kiedy ich używamy, w ogóle tego się nie odczuwa. Wręcz przeciwnie, słuchajcie, ma się odwrotne wrażenie. Wrażenie, że rysujecie miękkimi kredkami. Ekstra, co? Twarde kredki, a niby miękkie. Szok. Kolory się ze sobą fajnie łączą, nie miałem tutaj najmniejszego problemu, krycie ich też mnie zauroczyło, czy to ciemne na jasne, czy odwrotnie, kredka ładnie się połączy i pokryje pory kartki. Blendowanie bez zarzutów.
Co do samego ich użycia zauważyłem, że kredki te nie lubią, kiedy się je bardzo mocno naciska. Podobnie się zachowują jak na przykład Derwenty Color Soft. Mówię podobnie, bo nie tak samo. Więc jeśli dziwicie się przy ich używaniu, czemu Wam tworzą się gdzieniegdzie plamki w pewnych partiach rysunku, to spróbujcie trochę mniej je dociskać i to powinno pomóc. Na ogromny plus zasługuje tutaj biała kredka, która jest mocna i można nią zrobić bardzo fajne szczegóły na ciemniejszym obszarze. Zaskoczony jestem serio. Pigmentacja jest dobra. Mówię dobra, bo nie jest ani szałowo mocna, ani też taka bardzo słaba. No po prostu dobra. Na minus jak dla mnie zasługuje czarna kredka, bo w jej przypadku ta pigmentacja szału nie robi. Używałem już o wiele mocniejszych czerni. W tym zestawie wymieniłbym też żółtą kredkę. Producent mógł dać zwykłą żółć. Przydałoby się bardziej właśnie to, bo tutaj dostajemy cytrynową, która jest ładna, ale jak ja tworzę realistyczne prace, to ta kredka tak sprawia wrażenie takiej neonowej. A mi nie bardzo taki kolor pasuje, ale to tylko moje zdanie i nie musicie się oczywiście z nim zgadzać. Podsumowując, ja te kredki pokochałem, pracowało mi się nimi bardzo dobrze, są to moje pierwsze kredki od tej firmy i podchodziłem tak sceptycznie do nich, bo myślałem, że pewnie są przereklamowane, przechwalone, a tu poważnie Wam mówię, że nie. Jak dla mnie rewelacja. Sięgać będę po nie jeszcze nie raz. Polecam je osobom, które już jakieś pojęcie o kolorowaniu mają. Na pewno się nie rozczarujecie. Przypomnę też, że możecie je kupić na stronie sklepplastyczny.pl. Link podrzucę Wam w opisie, także zajrzyjcie koniecznie, bo mają też tam dużo innych ciekawych produktów, jak na przykład ten blok, którego dzisiaj użyłem. No i to już by było na tyle. Pamiętajcie też o zostawieniu łapy w górę, jeśli się Wam spodobało. Napiszcie komentarz, czy Wy używaliście tych kredek, czy je posiadacie. I zasubskrybujcie z dzwoneczkiem mój kanał, aby dostawać powiadomienia o nowych odcinkach. Sprawdźcie też, czy macie subskrypcję, bo ostatnio YouTube coś szaleje i też wiem, że niektórym z Was po prostu odsubskrybował sam mój kanał. Także do następnego, trzymajcie się i elo!